Dzień dobry, poranne pytania Radia Olsztyn. Przed mikrofonem Aleksandra Skrago, a z nami w studiu Patryk Kozłowski, przewodniczący Klubu Prawa i Sprawiedliwości Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Za nami gorący polityczny weekend. Poznaliśmy kandydatów popieranych przez dwie największe partie, kandydatów na stanowisko oczywiście prezydenta Rzeczpospolitej. Przez dwie największe partie w naszym kraju. Jak bardzo zaskoczyło pana to, że Prawo i Sprawiedliwość nie znalazło w swoich szeregach takiej osoby, która mogłaby powalczyć o to stanowisko i znalazła Karola Nawrockiego, bezpartyjnego kandydata?
Czyli myślę, że to mnie nie zaskoczyło, także dużą część osób myślę, że też to nie zaskoczyło. To nie jest też tak, że Prawo i Sprawiedliwość nie ma kandydatów, czy nie miało kandydatów w swoich szeregach. Tu tak naprawdę chodziło o to, żeby spojrzeć trochę szerzej. Trzeba pamiętać o tym, że żeby dany kandydat został prezydentem, no to musi mieć poparcie tak naprawdę nie tylko swojej partii, tylko szerszego elektoratu, tak? Jak dzisiaj popatrzymy sobie, jak wyglądają sondaże, to i Prawo i Sprawiedliwość, i Platforma Obywatelska tak naprawdę idzie łeb w łeb. To poparcie jest gdzieś tak w okolicach 32-33%. Żeby wygrać, trzeba mieć ponad 50%. I myślę, że wybór Karola Nawrockiego, doktora Karola Nawrockiego był wyborem dobrym spoza partii, ponieważ jest to też szansa, czy większa szansa, żeby zdobył ten elektorat pozapartyjny, poza PiS-em. Myślę, że elektorat w drugiej turze PSL-u, trzeciej drogi to jest ten elektorat, do którego będzie też odwoływał się doktor Karol Nawrocki. Więc myślę, że to była bardzo dobra strategia i jest to dobry kandydat, kandydat obywatelski, który nigdy nie był w żadnej partii politycznej.
Nie był, bo też nie mógł być jako prezes IPN-u. Z tego przede wszystkim niektóre osoby przynajmniej znają Karola Nawrockiego, ale tak naprawdę jest to kandydat, można powiedzieć, dosyć anonimowy, mało znany, chociażby wystarczy powiedzieć o tym, że sam Andrzej Duda w oficjalnym przemówieniu, mówiąc o kandydacie, który być może zastąpi go na tym stanowisku, zapomniał, jak się nazywa. Ta anonimowość czy mała rozpoznawalność kandydata popieranego przez PiS to jest problem, czy to może być szansa na stworzenie nowej historii tego człowieka?
Ja myślę, że to jest atut i czy Karol Nawrocki nie jest rozpoznawalny? Znaczy w szeregach osób, które gdzieś interesują się historią, muzealnictwem, ja też jestem historykiem, muzealnikiem.
No tak, człowiek z pana branży.
Tak, to Karol Nawrocki jest znany. Robiliśmy wiele różnych wspólnych inicjatyw, między innymi w Muzeum w Działdowie. Natomiast faktycznie, jeśli chodzi o taki szerszy zasięg społeczny, no to tego kandydata trzeba pokazać, tak? Bo to jest kampania wyborcza, tak jak teraz możemy powiedzieć, prekampania wyborcza, więc pół roku to jest właściwy czas, żeby doktor Karol Nawrocki dał się poznać ogółowi społeczeństwa. Myślę, że to jest atut, że Karol Nawrocki jest spoza polityki, ponieważ nie ma tego bagażu politycznego, tak jak na przykład jego konkurent z Platformy Obywatelskiej, pan Trzaskowski, za którym ciągną się jakieś różne afery, niedomówienia, zdejmowanie krzyży, zapowiedzi zdejmowania krzyży, tematy takie jak niepotrzebne lotnisko w Polsce, bo jest w Berlinie i tak dalej, i tak dalej. Możemy wymieniać w nieskończoność. Tego nie ma Karol Nawrocki i myślę, że to jest teraz dobry czas, żeby zbudować pana Karola Nawrockiego jako kandydata i jako przyszłego prezydenta Polski.
Jest on popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, nie należy do partii, to jest kandydat obywatelski wyłoniony przez gremium, które pewnie miało w jakiś sposób odzwierciedlać społeczeństwo. Zgodzi się pan z tym?
Znaczy
Skąd ten komitet się wziął?
ja myślę, że tak. Znaczy ja myślę, że to jest dobry pomysł. Jeśli chce się wygrać wybory prezydenckie, trzeba mieć poparcie szerokiej rzeszy społecznej. Myślę, że łatwiej działać jest takiej osobie, tworząc komitet obywatelski i zwiększając grono ludzi, które mu pomaga, nie tylko osób zaangażowanych partyjnie, ale osób, które na co dzień nie angażują się tak bardzo w politykę. Myślę, że ta obywatelskość, tworzenie tych komitetów, takich poparcia pana doktora Karola Nawrockiego w powiatach, gminach jest bardzo dobrym pomysłem i myślę, że na tym trzeba budować te działania przez najbliższe pół roku.
W skład tego komitetu obywatelskiego, bo ten skład został ujawniony oczywiście, wchodzi 168 osób, w czym policzyłam 23 kobiety. To pokazuje, że reprezentacja pań chociażby już na tym poziomie elektoratu jest bardzo nikła. Być może Prawo i Sprawiedliwość znowu zapomina o tej części elektoratu, który, jak się mówiło przy poprzednich wyborach, tak naprawdę zdecydowała o tym, jaki był wynik głosowań.
Znaczy ja myślę, że nie. Takie komitety obywatelskie będą też tworzone na poziomie województw i powiatów, więc myślę, że na poziomie...
Tam już zadbacie państwo o to, żeby były kobiety?
Znaczy myślę, że to nie chodzi o dbanie, chodzi o to, żeby jakby te osoby też się pojawiały naturalnie i pojawiały same. Jeśli robi się sztucznie parytety, nie jest to też dobrze. Tu mamy inne partie, które też mówią dużo o kobietach, mówią dużo o kobietach w polityce. Patrząc na Platformę Obywatelską, mieliśmy prawybory w partii, też startowało dwóch panów, nie było żadnej kobiety, więc jakby myślę, że tutaj nie widzę w tym problemu. Nie ma co robić sztucznych parytetów. Jeśli w danym województwie jest więcej kobiet, które się interesują polityką albo chcą być w takim komitecie, no to na pewno będą. I myślę, że to trzeba patrzeć tak w sposób naturalny, a nie taki sztuczny, parytetowy.
Podczas prezentacji Karola Nawrockiego jako kandydata podkreślane było chociażby przez samego prezesa Jarosława Kaczyńskiego to, że to jest osoba, która być może będzie w stanie zakończyć wojnę polsko-polską. Z drugiej strony mamy poglądy samego kandydata, które są bardzo, można powiedzieć, prawicowe i zdecydowane, chociażby jego głosy dotyczące migrantów czy dotyczące mocnej Polski. Jak to wszystko można pogodzić? Rzeczywiście według pana to jest kandydat, który może wprowadzić pewien spokój w relacje w naszym społeczeństwie.
Ja myślę, że tak. Pan doktor Karol Nawrocki nawet mówił o tym w swoim przemówieniu w Krakowie, że chciałby w jakiś sposób zakopać te podziały albo próbować to zrobić. Myślę, że już to, że nie jest osobą, która była w partii politycznej, może powodować, że będzie mu łatwiej. Pan doktor Karol Nawrocki jest osobą, można powiedzieć, też jednoznaczną, przynajmniej w tych poglądach, które dotyczą historii Polski i tego, co robił, będąc szefem, czy nadal szefem Instytutu Pamięci Narodowej w kwestii sowieckich pomników, które w Polsce szpeciły, istniały i zakłamywały historię. Będąc szefem IPN-u udało mu się wiele z nich zlikwidować. Zostaje jeszcze pomnik w Olsztynie.
No tak. Mamy jeszcze kilka minut, może przejdźmy do tematów bardziej związanych z naszym regionem. Tutaj państwo jako radni sejmiku interpelowali niedawno do marszałka województwa w sprawie centrów migracyjnych, które mają powstawać w całym kraju. 49 takich miejsc ma być budowanych. To jest dobre rozwiązanie tego problemu, czy to jest coś, co państwa martwi?
Znaczy, czy to jest dobre? Poprzedni rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości, tak naprawdę tą ideę tworzenia centrów integracji cudzoziemców wprowadził, ale to miało być maksymalnie 6 centrów, które pomagałoby cudzoziemcom, którzy legalnie przebywają w Polsce. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że to ma być 49 takich centrów, więc kilka w regionie, więc jest pytanie, po co aż tyle?
Więc kilka w naszym regionie.
I jak patrzymy na ideę, którą dzisiaj w tym temacie tworzy Platforma Obywatelska, to chodzi o centra nie dla migrantów przebywających w Polsce legalnie, a nielegalnie, bo też jest o tym mowa w dokumentach MSWiA. Więc tak naprawdę chodzi tutaj o tych migrantów czy nachodźców zarobkowych, albo możemy powiedzieć zasiłkowych. To są dla tych osób, które nielegalnie przekraczają wschodnią granicę albo zachodnią, przywożone przez Niemców do Polski.
I wtedy są już legalnie u nas.
Znaczy nie wydaje mi się, że to jest forma legalności, ponieważ oni nielegalnie przybyli do Europy. Mamy pakt migracyjny, który ma wejść lub już wszedł w Europie. I to tak naprawdę chodzi o to, że te 40 czy 50 tysięcy rocznie, jak jest na razie mowa, tych migrantów, nachodźców w jakiś sposób rozlokować, więc po to są tworzone centra. Wiceminister Maciej Duszczyk 15 listopada powiedział, że te centra mają podlegać marszałkom, dlatego też pytaliśmy się marszałka na ostatniej sesji, czy coś już wie na ten temat.
Była odpowiedź?
Czekamy na odpowiedź, była interpelacja, więc myślę, że w najbliższych dniach tą odpowiedź dostaniemy i może wtedy będziemy wiedzieli więcej na ten temat.
Patryk Kozłowski, przewodniczący Klubu Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, był naszym gościem. Ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Audycję odnajdziesz w podcastach www.radioolsztyn.pl.